Zaliczyłbyś asystę Mbappé czy nie przy tej bramce? Bo aż szkoda, żeby nie było asysty.
Ja bym zaliczył.
No ja bym zaliczył, słuchaj, bo to było
No ale sympatii czy, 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 czy sympatii, czy faktycznie?
Nie.
No, jak? Sympatii to ty inne rzeczy zaliczasz, wiem wszystko.
Mateusz, a jak French, Mon- jak French Montana zaprosi na...
Chciałbym się zapytać, czy żałuje pan wejścia w internet, czy uważa pan, że <clears throat> opłacało się to dla pana wizerunku?
Opłacało się.
To tutaj czytam sobie czat i Bartek Kowalczyk chciał wejść w taką narrację, powiedzmy, jak to się mówi, Mavena i napisał: panowie, podzwoniłem trochę i nic się nie dowiedziałem.
Jezu, doskonale. Brawo.
Ja nie wiem, czy pamiętacie, taki program był, co, co te dziewczyny leżały na poduszkach.
Ja nie oglądam takich programów.
Ja nie wiem.
Bo ja już spałem wtedy, jak ten program
Ja nie mogłem, bo to plus osiemnaście było.
Trzy czy cztery modelki na poduszkach leżały.
<laughs> Nie wiem, czy to był Polsat.
Ja dzisiaj też pełnię funkcję prowadzącego e, w zasadzie pierwszy raz w takim zakresie. No nie możecie jakby oczekiwać ode mnie, żebym był na takim poziomie na przykład jak prowadzący Mateusz Borek. Wiele nas dzieli doświadczenia. Dzieli nas również wiele z Mateuszem w zakresie obsługi telefonu, ponieważ ja iPhone'a potrafię obsługiwać, on nie. I później uracza nas wspomnieniami z wakacji. Natomiast...
Nie, to nie jest Konow. To jest syn Borka. Kurde, Konow. Nie, nie, to jest syn Borka. To jest syn Borka. W ogóle zdjęcie było robione w Tajlandii chyba. I on ma chyba pseudonim, ale to nie jestem pewien, że Kopyto.
Kopyto. Bo nawet jak ty byłeś gwiazdą Bundesligi i drugiej Bundesligi, to na wielu stadionach przyjeżdżałem na twoje mecze, to słyszałem numer osiemnaście Artur Wichniarek.
Nie, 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 przepraszam, przepraszam, Mati, Mati.
A few moments later.
Zaliczyłbyś asystę Mbappé czy nie?
Ja bym zaliczył.
No ja bym zaliczył, słuchaj, bo to było
No ale sympatii czy, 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 czy sympatii, czy faktycznie?
Nie.
No, jak?
Artur, z sympatii.
Z sympatii to ty inne rzeczy zaliczasz, wiem wszystko.
Mateusz, a jak French, Mon- jak French Montana zaprosi na, jak French Montana zaprosi na imprezę, to idziecie z Januszem?
twelve seconds later.
Słuchaj, ja jestem dwudziesty czwarty dzień w reżimie klasztornym, także nie chodzę nigdzie, nie piję nawet małego piwa.
No ale zobacz, jak ty dobrze teraz wyglądasz, stary.
No.
Naprawdę, służy ci. A Teraz, a teraz pięć tygodni Tajlandia?
Panowie...
A Mateusz po prostu ma dni gorsze i lepsze. Ja nie, nie jestem przekonany, czy on był, tak delikatnie mówiąc, trzeźwy w ogóle podczas, czy pamięta, co tam mówił.
mhm.
A chłopu coś odpaliło pod wpływem jakichś substancji, nie wiem jakich.
No gdzie to przystoi, żeby taki dziennikarz jak on napierdolony był na tych, na tych, na tych, wiesz... No ale tak było, no, no wariacie, no tak było. Przecież najebany jak, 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 jak Bela, no.
Jest to barszczyk.
No, barszczyk, no i potem ja pierdolę coś, ja, ja, ty kurwa. Odwaga z odważnikiem.
Mecz Polska-Francja, z nami człowiek, który francuski futbol zna bardzo dobrze, Mathieu Boron. Witamy.
Młody człowieku.
Są już szaleńcy po wyborze Laporty w Katalonii, którzy...
Co mówią?
Już, że jeszcze jest jakaś nadzieja. No, Tak, tak, ale to są dziennikarze Laporty także.
tak? Aha.
Szatan w nich wstąpił.
Nie, nie wiedziałem, że prezesi mają swoich dziennikarzy, no ale dobrze. E, słuchaj.
A ty nie wiedziałeś?
Nie, nie. Nie wiedziałem, Wojtuś.
To jest, to jest incredibile, jak mówią Włosi. Impossible, jak mówią Amerykanie. Wichniarek, co, co ty odpierdalasz z tą bluzą? Przecież, Ty tak zamierzasz mi przyjść wieczorem do studia T V P na mecz Juventus na Villa Park?
Słuchaj. Słuchaj, Mati, to, że ty do marynarki zakładasz adidasy koszy- do koszykówki, no to ja aż taki nie jestem. Ja powiem co, ja postrzywałem wszystkie bluzy, które miałem i chciałem trochę iść w twoim kierunku, ale no jednak ten napis, no nawet ten napis jest mniejszy niż ten Kenzo. Żebym ci nie powiedział, ile razy byłeś w tej twojej bluzie wieśniackiej Kenzo. Okej?
Okay?
Słuchaj, to jest marka mojego kumpla, w której też uczestniczę. Co prawda nie są, nie są najtańsze, ale ty, Mati, z tymi twoimi sikorami jednego sprzedasz, trzy, trzy bluzy dostaniesz.
jest, jest, to jest
Jakiś tam bigosik oczywiście niemięsny na koniec tego polowania. No ale niestety niektórzy przechodzili na Wigilię lekko już zmęczeni po tym polowaniu.
Wigilia też nie jest koniecznie dniem, kiedy człowiek może być zmęczony.
Słuchacze nie dają nam spokoju i bardzo proszą o jakiś komentarz w sprawie ostatnich poczynań pana Mateusza Borka. Czy, zna, czy znasz, Tomku, tę sprawę dokładnie?
Obiło mi się o uszy.
Może jakieś szczegóły?
E, no co mogę powiedzieć? E, telefonem trzeba umieć się posługiwać. <laughs> tylko, tylko tyle.
Łatwo byłoby tu odpalić live'a, nie? I drzeć się na przykład. I mówić, że Souza oszukał czterdziestomilionowy naród i tak dalej. Że jest siwym bajerantem, et cetera. Natomiast pogadajmy o tym poważnie. Jak z poważnymi ludźmi.
Ja przez dłuższy czas się do pewnych rzeczy nie odnosiłem. A teraz nawet tak mam w głowie, że może sobie stworzę nowy format i będę paru misiów podsumowywał i punktował.
Panowie, podzwoniłem trochę i nic się nie dowiedziałem.
Każdy z nas przychodzi do tego zawodu z wielką pokorą i szacunkiem do starych mistrzów. Ktoś coś w tym zawodzie zrobił, szanuj go. I dzisiaj się każdemu wydaje, kto zaczyna być w tym zawodzie, że on ma mnie prawo oceniać jako komentatora, rozmawiać o mnie merytorycznie. Każdy z nas w pewnym momencie zaczyna tracić wytrzymałość. A u mnie, jak ja tracę wytrzymałość, to pcha mnie czasami do rzeczy szalonych.
No tak naprawdę, czy mógłby pan wyjaśnić tę aferę tajską?
To pana zajmuje takie zdjęcie? To jest pana cel w życiu, żeby zadzwonić do mnie trzydziesty czwarty raz i p***olić o jakimś zdjęciu? Co, bo siedzi z panem pięciu kolegów i pana klepie po plecach? Przecież ja bym siedział koło ciebie na tej samej kanapie, to byś mi w ogóle tego pytania nigdy nie zadał.
I być może jak się jeszcze bardziej wkurzę, to To mnie pchnie właśnie do takiego formatu, że zacznę sobie z imienia i nazwiska punktować poszczególnych ludzi, którzy funkcjonują w moim zawodzie. I będę sobie gości powolutku analizował, punktował po kolei.
Paweł Borowisko. Borowisko.
Borowisko. No to za, jeszcze za, za, za miękkie.
Boras wyjaśnia. Krwawy bór. Dawid z Nowego Sącza proponuje. Borowanie! O, Konrad Daniels. Borowanie jest tak.
Borowanie bez, bez tego, jak to się nazywa?
Bez,
Bez znieczulenia.
Uplastycznieni.
Nie.
Poborowisko. Boranator. Jak ci się podoba?
Czy nie ma wrażenia, że nie było mu to potrzebne, że swoją internetową działalnością e, jakby, no, nie chcę powiedzieć zniszczył.
Ale czego, czego mam nie żałować,
Że... No, daj mi skończyć. Nie wiem, nie chcę powiedzieć zniszczył, ale mocno nadszarpnął pan swój wizerunek budowany przez lata w telewizji. I czy, czy po prostu nie jest panu wstyd trochę? I nie, czy nie żałuje pan tego, czy jeszcze raz by pan wszedł do kanału sportowego, jakby pan wiedział, jak to, jak to się mniej więcej skończy?
Wie pan co, ja jestem dumny z tego, że mnie urodziła moja mama.
Nie wiem, czy wiesz, gdzie siedzę w tej chwili. W hotelu.
No, w holu jakimś, albo na stołówce?
Posłuchaj. No, dlatego siedzę przy fortepianie, patrz.
Nie, to, to jest czeski kompozytor Matias Boreczek.
E, e, powiem ci szczerze, nie chciałbym się tutaj kompromitować z braku znajomości czeskiej muzyki klasycznej.
Druga sprawa, nie ma takiego piłkarza jak Salomon, to już mówiłem wam parę razy.
Salomon mówię cały czas, a ty tam, Mati, masz słabe łącze na tym Skype'ie w tym tureckim hotelu w Kolonii. No.
Artur.
Zazwyczaj w twoich anegdotach, zawsze w każdej anegdocie jest, jest yy, pojawia się alkohol. Czy ja widziałem, jak to się nazywa na streamie tym pierwszym na kanale sportowym, też ten, ten Barszczyk to nie był sam Barszczyk. Potem na, jak to się nazywa, na Gali Mistrzów Sportu też, gdzie tam Michał Pol nagrał, też tam z tyłu Anmusem tam wódeczka była.
Czy chcesz mnie zapytać, czy jestem alkoholikiem, tak?
Teraz Moje pytanie, teraz moje pytanie do ciebie. Moje pytanie do ciebie.
Tak.
Czy, ta, czy ten alkohol, który spożywasz, to jeszcze kontrolujesz to, czy po prostu, no, czy, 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 czy już bardziej weszło to?
Przez pomyłkę sfotografowałem sobie palec i umieściłem, nie wiedząc, że go umieściłem. I po prostu ten palec wyglądał jak... No,
jak to, co Mateusz Borek
Zdjęcia Mateusza Borka z telefonu.
A co Mateusz Borek?
No wczoraj niestety Mateusz Borek opublikował zdjęcie z panem Adamem Kownackim, ale jego galeria z telefonu była tam na, na dole i różne rzeczy tam.
Co?
Krzysztof, jak masz telefon, prawda?
Tak.
Jak masz zdjęcia i sobie przelatujesz galerię, to masz tutaj wielkie zdjęcie i na dole to, co ostatnio zrobiłeś.
No tak, tak. Aha.
I tam był penis.
Co było?
Penis.
O, myślałem, że nie słyszę. Yy, tenis, tak?
<laughs> Tak, tak.
Kto grał?
<laughs> Federer.
<laughs> Czyja rakieta?
A to, to był solowy mecz w tenisa.
Rozumiem.
Ze ścianką.
No, no by, by, bywa, czyli też nie umie jeszcze.
Jeszcze, jak widać, nie umie.